Muzycznie jestem dzieckiem lat 90., pierwszych zatłoczonych klubów, miejsc, gdzie DJ wyciągał z torby winylowe płyty. Kręciłem się w kółko, muzyka była moim narkotykiem, a dźwięki wchodziły mi do brzucha.
Mam za mało czasu.
Muzyka jest moim narkotykiem, nic innego nie używam, nie używam i nie piję.
O, teraz działa. Ja włączyłem za pierwszym razem timelapsa. Dzień dobry wam wszystkim, słuchajcie. Norbert dojechał, musimy zrobić tutaj miejsce najpierw, żeby skipa mogli spokojnie zabrać jednego i drugiego, czyli tą trampolinę gdzieś odstawimy może na ogródek.
Mam już za mało czasu, muzyka nie pozwala mi się zestarzeć.
Z powrotem odsuniemy im te worki. Co do ogrodu, pokażę wam. Muszę chyba przejść. Nie wiem, jak ja przejdę.
Słuchawki na uszy, dyskoteka ciszy, cicha dyskoteka, plecy zlane potem.
Na sekunda. Kuba, otworzysz mi tam bramkę z boku, please? Dobra, także nie muszę wchodzić. Kuba otworzy. Także dzięki.
Była otwarta.
Otwarta była?
No.
O Jezu. Także jesteśmy. Słuchajcie, nawiozłem tej ziemi tych 12 worków. Przez weekend jeszcze pracowałem, wrzuciłem wszystko, co się dało. Dalej widzę tutaj braki, czyli tu, gdzieś tu i tu. Pierwszy zamysł był 15 worków, ale jest tak cholernie mokro, że tutaj normalnie jest bagno teraz, wiecie? Ta woda z tego względu, że ma budynek po lewej, po prawej i tutaj ona i tak słabo tutaj odchodziła. Ale teraz, wiecie, teraz przez ostatnie półtorej tygodnia to cały czas po prostu padało i padało. Chciałbym uniknąć takich plam w przyszłości, więc myślę, że zamiast rozgrabiać to, co tutaj jest, bo tutaj wygląda dobrze, tak jak widzicie, w miarę, to dowiozę te trzy worki i dorzucę je w te miejsca właśnie. Będzie więcej tej ziemi, która będzie pochłaniała wodę i spokojnie będę mógł planować wtedy położenie trawy. Co z tą trawą? O, tutaj jest ok, nie? Także z tą trawą też nie chciałbym się pośpieszyć, bo ona przyjechać ma w środę. Ale pogoda jest, powiem wam, trochę słaba. Niby tam pokazują, że niby nie pada, ale dzisiaj całą noc na przykład znowu 100% ma być. Więc zaleje mi to, nie? Nie chciałbym na takie bagno kłaść tej trawy. Wolałbym, żeby ona się trochę unormowała, ta ziemia. Nie wiem, czy nie przeniosę samej trawy na tydzień później, powiem wam szczerze. Nie chcę tego śpieszyć. Może na poniedziałek, wtorek, bo patrzę, że gdzieś tak od wtorku, środy niby ma się poprawić pogoda tutaj. Więc miałbym czas z tą ziemią na to, żeby ją uregulować i osuszyć troszkę przed położeniem trawy. My dzisiaj tutaj działać nic nie będziemy. Zabieram tylko ołówek, szpachelkę i miarkę, która została. Muszę zamknąć drzwi od garażu. Chyba zapomniałem wczoraj je zamknąć. I tyle, słuchajcie. A, tu jeszcze jeden nożyk. Jakimś cudem leży. Superowo. Kacpra buty nawet znalazłem. On to jest boski. Wszędzie zostawi buty.
Kacper, zobacz, co ja znalazłem. Twoje buty. Ewa. Dobra. Kuba, zamkniesz bramkę? Kuba? Dobra, zaraz zamknę. Także my będziemy zmykać. Bierzemy jeszcze drabinę. Jedną, drugą i lecimy do Portsmouth. Let's go. Mamy zebrę z rana. Zobaczcie. Przyjechał. Tak jak żeśmy się umówili. Zabierze mi najpierw tego skipa, później przyjedzie po tego drugiego, ale mnie już tutaj nie będzie, także super. Dobra. Let's go. A tam jest moja zona. <laughs> Przypomniało mi się coś. Poczekajcie, czy to nie dzisiaj miało być to ten dzień, kiedy wojsko właśnie pomaga w przywożeniu benzyny? Co? Czy mi się tylko wydaje, bo przez ostatnie 2 tygodnie to ja naprawdę robię wszystko, żeby zatankować swojego vana. I gdzie nie pojadę, to jest pusto, słuchajcie. Raz mi się udało zatankować samochód przez ten cały okres i na razie jest ok, wystarczy, bo daleko nie jeżdżę. <laughs> Ale na razie, jak wczoraj, czy przedwczoraj, czy w tygodniu gdzieś podjeżdżałem, to była totalna lipa. Stacje były otwarte, ale paliwa nie było. Albo diesla nie było głównie, nie? Benzyna tylko była gdzieś tam w niektórych miejscach. A nie wiem, zobaczymy. Jeszcze wojska nie widziałem. Jak zobaczę, to wam dam znać. Very good, very nice. Jesteśmy w Travisie. Po co ja tu przyjechałem? Zamówić 3 dodatkowe worki ziemi i poprosić mister z Travisa, żeby nie przywoził mi trawy w środę, tylko gdzieś na piątek. Dobra. Let's go. Pogoda jest zajebista. Stałem właśnie godzinę w korku, żeby tu dojechać. Wejść do domu nie mogli? Ale jeszcze chyba nie skumali, że zajechałem za nimi. Światła się palą w wanie. Klucze mam, bo w sobotę tu byłem przecież. Nie powiedziałem wam z Karolem. Good morning! A dalej nie idę. Zanim pokażę łazienkę, bo chcemy otworzyć okno, nie? Słuchajcie. Widzicie te szatery tutaj? Widzicie? Zobaczcie, jak gościu obstawił szater, że nie można obrócić kluczyka, żeby otworzyć okno. O. Zobaczcie. Not my job, kurwa mać ty. <laughs> To są jaja. I dopiero... Nie wiem, nie otworzę tego, ty. Ja pierdzielę, nie? Co za mózg to robił, powiedzcie. Teraz? Nie, teraz? O, udało się. Dobra, otwarte.
A tutaj w środku mamy co? Plaster zrobiony. Żeśmy trochę powalczyli w sobotę. Czyli ściany mamy zrobione, sufit, ta ściana i tu potaczowane to, co trzeba. Dołożyliśmy te płyty, których brakowało. Zaciągnięte zostało wszystko klejem. Także jeszcze wysycha, jak widzicie. Te łączenia tutaj wszystkie wysychają. Dobrze by było zrobić hydroizolację, ale nie możemy jej zrobić na mokry plaster. Więc trochę tak słabo, powiem wam. To musi doschnąć. Ogrzewanie podłogowe moglibyśmy wrzucić dzisiaj i to by było dobre, ale później po tym wszystkim będziemy chodzić. To nie jest dobre. Nie wiem, słuchajcie, zobaczymy. Chciałbym to przebiałkować, nie przebiałkuję. Trzeba będzie zostawić chyba na jeden dzień. Na koniec dnia dzisiaj wpaść, na przykład wrzucić to ogrzewanie podłogowe, wtedy przykryć to płytą, żeby nie uszkodzić, nie daj Boże, jakiegoś kabelka. I tyle w temacie. Reszty nie zrobimy, no nie przyspieszymy niestety. Więc co? Pierwsze co, ogarniamy tutaj, wynosimy graty, które są niepotrzebne, bo zrobiło się trochę tutaj składowisko. Posprzątamy, pozamiatamy, przygotujemy. Plasterek będzie sobie wysychał. Wszystko w temacie, słuchajcie. Także zaczyna to wyglądać. I tyle. Lecimy z tym. Dzień dobry. Słuchajcie, dojechaliśmy na robotę. Sorry, że wiozłem was na pacę, ale nie było miejsca w kabinie. Jesteśmy przed domem. Tu już mniej więcej trochę wiecie. Mamy rusztowanie postawione, słuchajcie. Sprawdzamy teraz sobie ilość kątowników, która nam jest potrzebna, ilość materiału, która będzie nam potrzebna do zrobienia tej elewacji. Tu nie robimy ocieplenia, tutaj tylko skrobiemy, gruntujemy. Będziemy wrzucać klej, siatkę po całości, kątowniki dookoła i strukturę. Z drugiej strony też mamy kawałek ściany. Ja wam wszystko pokażę, tylko zamknę moją brykę. Pacę też chyba trzeba zabrać. Także sekunda. Zamknę drzwi. Ktoś do mnie dzwoni? Ktoś do mnie dzwoni, zaraz. Zaraz odbiorę. Dobra, jestem po drugiej stronie. Trochę ciasno tutaj, bo ten skafold jest bardzo blisko, ale damy radę. Udało nam się przenieść drabinę. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Więc mamy tutaj pozostałą część do zrobienia i tu jest tylko narożnik, jak widzicie. Cześć Karol. Cześć Norbert. Dziewczyny pisały, że jesteś fajny chłopak.
I pytały się, ile masz lat. <laughs> Nie, to są żarci. Ki. Dobra. <laughs> Wchodzimy do góry, słuchajcie.
Ale później podam numer priv.
A, tak, dobra. Później w komentarzu, słuchajcie, dobra. Więc tak, idziemy do Norberta. Coś mi kolano boli od soboty. Nie wiem, co się stanęło. Więc jestem tutaj. I tutaj mamy tak naprawdę tą ściankę, którą widzicie z tym małym narożnikiem, gdzie my się musieli pozbyć części elementów. Tą rynnę to tak pierdół, pierdół, pierdół. Ogólnie nie wiem, co z tym parapecikiem zrobić, bo to jakiś stary element, pozostałość po innym oknie, ale tu nie ma jakby innego skraplania, ponieważ ten parapet ktoś obstawił bardzo krótki i prawdopodobnie to będzie musiało zostać. Tak jak te parapety na zewnątrz tam, z przodu. Pomyślimy, zobaczymy, co najlepsze będzie. Mamy tak, to, to i tam kawałek, plus ten narożnik, który był bardzo niebezpieczny, bo sąsiad ma tutaj dach szklany, jak widzicie. Nie wiem, czy on nas teraz widzi, czy jest w domu, ale my możemy spokojnie zajrzeć do niego do chaty. I mamy ten narożnik tutaj. Nie wiem, kto był pomysłodawcą tego budynku u sąsiada, ale zrobił rynnę niezamkniętą, tylko otwartą. Cała woda wlewa się tam po ścianie na dół tak samo. Aby się teraz dostać, to jest praktycznie niemożliwe. Ja bym proponował dogadać się z sąsiadem i założyć tutaj LEDa, który by wywijał na rynnę. Nie wiem, czy my tego nie zrobimy, bo szkoda tej całej pracy naszej to może nie, ale tam na pewno jest ogromna wilgoć, bo cały ten deszcz, który tutaj pojawia się na tej ścianie, on spływa sobie tam na dół i on za bardzo nie ma ujścia, powiem wam szczerze, bo tam u sąsiada jest murek jeszcze dodatkowo. Tu jakieś cuda architektoniczne się wydarzyły. Więc jeżeli już mamy tutaj dostęp, to bym próbował wykorzystać to w jakiś sposób nałożenia. Coś ala leda nawet, jakiś plastik wywinięty, żeby woda wchodziła do rynny. Ale z tego co widzę, to ta rynna to chyba nawet nie odpływa. Tu jest strasznie dużo brudu. Zobacz, Karol, widziałeś to? Tak jakby ona jest pochylona w złą stronę. Nie wiem, zobaczymy. Jeżeli będziemy mogli, to pomożemy poprawić ten element. Ale mamy tutaj tą ściankę do zrobienia i to jest nasze. Tu mamy do uzupełnienia, bo chyba płytki były wymieniane albo coś, tu drabinę potrzebujemy, żeby się oprzeć, zobaczyć, co się tu dzieje.
To tam się uzupełni to sobie
Tak, to uzupełnimy to od razu, nie? I tyle z naszej strony, także lecimy z tym. Ta sama historia.
7, tam było 10, tu 7.
Skrobiemy, gruntujemy, siatka i struktura.
17 sztuk.
Także pogoda, żeby tylko nam dopisała.
Wszystko zostaje, to nie?
Tak, pięknie. A tak wyglądają okolice.
No, stoi.
Welcome in UK. In Portsmouth. Włączyło się? Ej, zgadnijcie, gdzie jesteśmy. To poznaję te domki.
Nie, nie będziemy tego wstawiać, bo tam nie ma miejsca nawet. Dobra.
Się taśmą odetnie i tyle.
Very good morning. Śpieszymy się. Jesteśmy w Polehausie, słuchajcie, dzisiaj po materiał cały na ten tynk zewnętrzny, na ten klej. Siatkę mamy. Potrzebujemy kątowników. Pani właścicielka do nas już machała, ale zajęta jest. Ma właśnie klienta. Ale widzimy, jakąś super brykę mają, słuchajcie, ze Stanów. To się nazywa Ford Shelby, słuchajcie. Zobaczcie, jaki to jest potwór. Ja pierdziu, nie? Masakrator, nie? Zobaczcie, jaka maska. Ja pierdziu. Och, Chryste Panie. To jest potwór. Uch, pięknie. Bardzo ładne auto, bardzo mi się podoba. Dobra, idziemy. Może za chwilę będziemy mogli wybrać sobie towar i ja znajdę kod do tego koloru, który wybrali klienci. Let's go. Dobra, zmykamy z tą, choć obiecywaliśmy sobie z Karolem, tylko się nie zagaduj!
Ja nic nie obiecywałem, bo ja wiedziałem, że <laughs> i tak będzie gadanie.
To jest normalnie masakra. Ja nie umiem rozstać się z tymi ludźmi tak po prostu, bo to jest niemożliwe.
No.
Zawsze mamy coś do obgadania. Dobra, ale i tak nieźle wyszło czasowo. Ważne co? Ważne informacje i ważne ogłoszenia, tak? Mamy...
Parafialne.
Jakie?
Parafialne.
Parafialne? Dobra. Mamy zakupiony tynk, 5 wiader, bo tam wychodziło 4 wiadra z groszem, a może 4, ale my nie lubimy już ostatnio ryzykować, więc wolimy sobie dokupić więcej, żeby nie było jakiegoś dziwnego braku, a szczególnie przy tym, gdzie mieszamy w kolor, wiecie? Więc wolałbym uniknąć gdzieś jakiegoś małego braku i szukania, a to może tutaj dołożymy i nagle się okaże, że kolor nie ten. Więc aby uniknąć tego problemu, kupiliśmy 5 wiader. Mamy ten najlepszy tynk silikonowo jakiś tam samoczyszczący, tak?
Silikonowo-akrylowy.
Nie, silikonowo jakiś tam, to się inaczej nazywało.
Silikonowo-akrylowy.
Nie pamiętam. Ale wam wszystko pokażę. Wszystko z Atlasa, bardzo fajnie. Tędy jedziemy. Dobra, jeszcze chcemy zajechać na szybko pod Weybridge. Tam, gdzie mieliśmy robić tą robotę, pamiętacie, w Southampton. Zaraz wam pokażemy. A tutaj tak, siatki mamy, siatkę mamy, kątowniki wzięliśmy w ilości 20 sztuk. Mamy unigrunt, mamy klej do siatki, 10 worków, tak? Mamy zamówiony też kwarc pod ten tynk strukturalny i od razu też, wiecie co zrobią? Wymieszają wszystko nam w kolorze. Więc ten tynk Będzie w tym samym kolorze i ten podkład będzie w tym samym kolorze. Tak powinno być, bo ogólnie to oryginalnie przychodzi białe. Będzie fajniej to wyglądało, bo gdyby, nie daj Boże, gdzieś tam jakieś małe mikro przebicia się chciały pojawić podczas nakładania tego tynku i wiecie, rysujecie tym ziarnem tak czy siak, to mogłoby dojść później do takiego dziwnego, nieperfekcyjnego wyglądu. A przy tym, że ten kolor będzie dopasowany, powinno być super. Tak? To zobaczymy się za chwilę. Cześć. Dobra, słuchajcie, pojedli, popili. Wróciliśmy z Southampton, mamy towar, więc zrzucimy go tutaj. Tak, aby chłopacy od samego rana mogli coś zrobić.
To i tak naprawdę to tylko ten kabel zostaje cienki, nie?
Zaraz tu dogadamy wszystko.
Bo ten to na pewno jest out.
Właśnie trzeba będzie wkłuć. Ten właśnie, nie wiem, ten jest out na bank, nie?
To jest na pewno.
Ten cienki ma iść dołem.
Jeszcze tego trzeba się zapytać.
Ten właśnie jest zagadką, nie? I ten czarny nie jest zagadką, on zostaje.
Nie no, ten czarny to zostaje na bank, nie?
On właśnie przechodzi przez futrynę w ogóle. To nie wiem, czy nie dałoby się go też tutaj obniżyć, słuchaj.
Jest, bo jest go dużo, nie?
I wkuć go, słuchaj.
Można go dać tu i tutaj, nie?
Nie?
Stawić go i tu sobie będzie wyłaził, nie?
No, wkuć go, wkuć.
Spod dołu.
Tak. Trzeba go wkuć, nie?
Na co taki gargamel tutaj?
Co się da, to trzeba. Tabliczkę trzeba będzie zdjąć. Rynnę trzeba będzie zdjąć. Pukałeś?
Nie?
No. Zaraz się okaże, czy są w domu. A jak nie, to zadzwonię i powiem, że wchodzimy po raz kolejny. Jest. Dzień dobry. Dobry wieczór. Ej, pomyliłeś domy, Karol.
Nie, to nie.
To jest za dzień. To jest poniedziałek?
Dzisiaj tak.
Jeszcze jedną kawę wypiję i mnie kurwa rozniesie, nie? Ja już jestem <laughs> taki roztrzęsiony teraz. Kto to zaparkował za mną? Boże, ja nie mogę tyle kawy pić, nie? Chryste Panie. Ledwo co na oczy widzę. Powinien być chyba zakaz jeżdżenia po tylu kawach samochodem. Nie wiem, czy to jest legalne.
Wiesz, a oni całkiem inną kawę robią niż Anglicy, co?
Ja pierdzielę, no naprawdę, ta polska kawa jest super mocna, nie? Nie żałowali mi, powiem wam, klienci tej kawy, nie? Ja już nawet połowy to nie dopiłem, poprosiłem, żeby ode mnie ją zabrała. Bo dla mnie to jest za mocne. Next time poproszę o połowę dawki. Dobra, tak na serio to wracamy do Jaca. Jacek tam miał wszystko poskrobać, przygotować, więc zobaczymy też, w jakiej kondycji jest plaster. Ten sąsiad chce pomalować właśnie dom. Mam się do niego odezwać? Ciekawy jest. Może się akurat zgodzi na taki tynk obok, ty. Byśmy zrobili dwie chaty naraz. Co?
No.
Jutro się go zapytam. Jedziemy do Jaca, zobaczymy, jak tam Jacy dzisiaj miał super zadanie, żeby ogarnąć tą chatę, bo trochę nam się zarosło tam. I myślałem o ogrzewaniu podłogowym, a ja przecież hydroizolację najpierw muszę zrobić. Więc nie będziemy tego robić na szybko, żeby tylko przyspieszyć na siłę, bo to totalnie nie ma sensu, więc nawet jak stracimy gdzieś dzień czy pół, to się nic nie stanie. Najważniejsze, żeby tą jakość utrzymać, która ma być. I co?
Magia. Boże jedyny. Dobra, szybciutko kręcę. Słuchajcie, więc tak, łazienka na tą chwilę wygląda tak. Grzejnik odpaliliśmy, działa. Wszystko czeka, aż plaster wyschnie. Nie wiem, ile wygląda w porównaniu do zdjęć porannych, ale wydaje mi się, że sporo już wyschło. Teraz jak grzejnik będzie jeszcze chodził, to na pewno wyschnie trochę więcej. Jacek pooczyszczał wszystko dookoła, wszystkie krawędzie, które takie były niezbyt chlujnie doprowadzone. Pozaprawiał jeszcze klejem, jak widzicie, także jest cacy. Wszystko czeka na kończenie instalacji. Nie możemy pośpieszyć tego elementu. Najpierw hydroizolacja, a później dopiero będziemy to białkować. I też nie Leylandem, tylko Atlasem. Mogłem dzisiaj wziąć, ale pewnie dopiero w czwartek to wezmę. Wykończam tą baterię. Kończę. Żegnam się z wami. Zobaczymy się jutro we wtorek. Cześć. Hej.
Mam za mało czasu.
Mam już za mało czasu, muzyka nie pozwala mi się zestarzeć.
Mam za mało czasu.
Zakładam słuchawki na uszy, moja dyskoteka ciszy, cicha dyskoteka, a plecy mam zlane potem. Czasami czuję się, jakby świat zaczął mówić w jakimś innym, nieznanym mi języku. Zakładam słuchawki, głowa staje się lekka. Opada swobodnie w przód, opada swobodnie w tył. Do płuc dostaje się świeże powietrze. Muzyka jest narkotykiem. Wyrzucam z szafy marynarki, wyrzucam białe koszule. Mam za mało czasu, żeby się stroić. Mam za mało czasu, by spełniać oczekiwania. W głowie zachodzą nieznane mi dotąd reakcje chemiczne. Barki, biodra, ręce zaczynają swobodnie falować.